Trzy najczęstsze błędy, które popełniają okularnicy, jeżeli chcą sobie samodzielnie dopasować okulary. Już Ci mówię, czego absolutnie nie powinno się robić samodzielnie, ale najpierw koniecznie mnie zaobserwuj. Okulary zaczęły się zsuwać, więc próbujesz samodzielnie dopasować zauszniki. Pierwszy, najczęstszy błąd to robienie tego na sucho, bez żadnego podgrzania. Masz wtedy pewność, że zausznik będzie złamany. Ci sprytniejsi wiedzą, że żeby dopasować zausznik, to trzeba go najpierw podgrzać. I spotkałam się z klientem, który podgrzewał swój zausznik nad płomieniem od gazu. Oczywiście spowodowało to jego spalenie. Drugim pomysłem, z którym się spotkałam, jest dopasowywanie zauszników, wkładając je do gorącej wody. To spowoduje na bank zmatowienie się materiału. My optycy do podgrzewania zauszników mamy specjalne urządzenie, które daje też odpowiednią, bezpieczną dla Twoich okularów temperaturę. Dlatego nigdy nie rób tego w domu. Jeżeli Twoje okulary zaczęły spadać, to przyjdź do salonu.